Siema widzowie. E, dzisiaj e, sobie gramy w te Doorsy R P, czy jakoś to tam tak się nazywało. I właśnie dzisiaj e, w tych Doorsach o to chodzi, że można się zamieniać w potwory i takie tam pierdoły. Dlatego dzisiaj właśnie sobie w to będziemy grać i wiecie, takie różne rzeczy, ale jakbyście to tam w tle słyszeli, czy coś w tym stylu. Matko jedyna, co tam się dzieje? Em, jakbyście coś tu słyszeli u mnie w pokoju, to mi siostra do pokoju wbiła i mi tu łazi po całym pokoju, jak nie wiadomo co. A ją uciszyłem, że ma być cicho i się właśnie tam śmieje, więc nie zwracać na to uwagi. Zamknij mordę! Dobra, e, ludzie, nie zwracajcie na to uwagi. I właśnie, patrzcie, tu można... Czekajcie chwilę. Dobra. E, sytuacja naprawiona, ona uciszona, ale stoi mi tu przy kamerze. E, I tak, dobra, najpierw się może standardowo w Rusha zamieńmy. I możemy też sobie mapy zmieniać, więc sobie zmieńmy mapę na na przykład właśnie jakąś taką, gdzie by Rush mógł polecieć. Co tego, że to jest chyba ten? O, tutaj, to sobie tak polatamy i będziemy dzisiaj udawać właśnie te potwory. I tutaj możemy ten. Mogę tutaj różne dźwięki robić. Ty patrz, co mu się stało. Ty patrzcie, kliknąłem, że krucyfiksem go zabito. Ale dobra, mniejsza o to. Trzeba się zamienić w coś ciekawego. Na przykład, w co by, co by takiego ciekawego było? Co to jest? A, to jest to takie, co jak są drzwi takie czasami, to właśnie, o właśnie takie na przykład, co można wypaść, to właśnie tak to wygląda. No to właśnie o to chodzi, jeszcze tam musiałem lecieć, bo tam oczywiście musieli się dreć, jak to zawsze. Um, I nie wiedziałem w ogóle, że to coś to jest potwór niby. Ale dobra, jak tak sobie wymyślili, to niech będzie. I dobra, retro. Potwory z retra. Um, Rush z retro. <laughs> X D, to akurat pamiętam. Ale w retro mało akurat grałem. Nagrałem jeden film z retra tylko. A ogólnie grałem chyba pięć albo dziesięć razy w retro. I usunęli tak szybko dość. Ale z super hard moda pozostawały tutaj rzeczy, widzę. tysiąc rushów, bo tam było pięćset biliardów rushów. A nawet widziałem rusha, który był żulem dosłownie. No właśnie i takie różne rushe były. Ale pamiętam Jeffa the Killera. Boże, jak mnie to denerwowało. I patrzcie, mogę w ogóle brać tą jego rzecz do ekwipunku. I on mnie tak denerwował. O, coś tu jest. Chodź tu. Jakiego mam zabić? Aha, zabiłem samego siebie. Ehm, nie było słów. Bananek.
Um, czekajcie, co tu jeszcze jest? O, figura z ten Super Hard Mode'a. Kurde, czemu ja się zabiłem? Znowu. Boże. To ja tu odpierdzielam. Oho. Moja siostra znowu głupawki dostaje, już się zaczyna śmiać znowu. Z wszystkiego. Yy, dobra. Blask. O, patrzcie, jak błyszczy. Czyli tak jest, jak kogoś zauważy. Jumpscare. Zanim ja naciskam tutaj, bo chcę zobaczyć, czy to... O, normalna figura. Siema! Ale dobra. O! Yy, Zig, on w, w traktorku jeździł, czy tam autku wtedy, pamiętam to. To było wspaniałe. Ale dobra. Się tu zajmujemy tymi pierdołami, aby się przydał... Ty! W co ja weszłem? Bo ja weszłem w jakieś inne jeszcze. Co to jest? Aha, to są niestandardowe jakieś. Ja o tym nie wiedziałem nawet. Co to jest? Ty, patrzcie, zmutowany pajączek. Co jest? Ty! Jakieś niestandardowe. Fajne te niestandardowe. <gasps> Ja kiedyś tworzyłem grę i takie coś było w mojej grze, której tworzyłem, ale jej nie opublikowałem. To był sekret taki właśnie. E, e, dobra. Ciekawie. A co to jest za szafka? A, pajączek. Czyli największy zabójca świata. O, tu jest to gówno. Zamienimy się w jednego z moich ulubionych, albo nawet ulubionego, czyli Sika. Czekajcie. Podnieść, co to znaczy podnieść? A, że wychodzi. Tak. Ej, czekajcie, to pójdziemy na mapkę Sika i sobie poudajemy Sika. No, ale spoko, ta wersja Doorsów, tylko tutaj wszyscy tymi potworami są i tutaj się tak drę wszystko. Ym, gdzie jest Sik? Czekajcie, bo ja jestem ślepy. A, dobra, tu jest. Mhm. O, patrzcie, ktoś tu w ogóle się zamienił w to coś. I... Czekajcie, tu się Sik zaczyna, czy tu? Nie, tu się zaczyna, bo tu jest bez oczków. Dobra, to zrobimy tak. Podnieś. I będziemy biegli. Tak, <laughs> akurat ktoś tu jest. Krzyk. A dobra, bo on tak mordę drę czasami. Ty, patrzcie, ta muzyczka jest. Taka.
Fajnie. Ten ja wbiegam w te ściany, bo mi się zawsze wydawało, że Seek przez wszystko przenikał, ale to mniejsza o to. I tu już jest koniec i on tutaj chyba kopał drzwi, bo tu jest jakaś ten kopniak w drzwi. A to co to jest? A, dobra. Seek na krucyfiksu, to to nas nie interesuje. Ale dobra, przydałoby się coś zamienić. Co to są za oczy? Jeff. A, Jeff ze sklepiku. Dobra, yy, czekajcie. Jest mapka sklepik. O, jest! To sobie poudajemy Jeffa. I ten. Ty patrz, jak fajnie zrobione, że tu nie ma tego Jeffa jakby. Tylko tutaj trzeba udawać tego Jeffa i czemu tam Seek wlazł, to ja nie wiem. Patrzcie, jesteśmy sobie Jeffem. Fajnie. Jeff nie ma żadnych jumpscare'ów ani niczego, a w sumie chyba od radia miał, ale to mniejsza. A co to jest w ogóle za ten? Co to jest za mapa? Ej, ja, bo ja jestem zacofany w rozwoju, ja nie wiem, co to jest za mapa, w sensie żyję pod kamieniem. Co to jest? Jak wiecie, co to jest za mapa, to piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem. A to co to jest? Zielony dom. Dobrze, to nie wiem. A, to jest to. Tu często rasze latają. E, dobra, <laughs> muszę się zamienić w tego szkieleta. Czekajcie. E, muszę pójść na inną mapę. O, drzwi zero. E, wspaniały ten szkielet. Przypomina... Ten szkielet mi przypomina mojego dziadka, ale to mniejsza o to. Więc trzeba, trzeba było, było się zamienić w coś innego jeszcze, jakieś pierdoły takie tam. Ym, dobra. O, wielka morda. Przy, przynajmniej ja tak na ambusza mówię, ale ten... Ja nie wiem czemu, ale kocham jego jumpscare. Aha, dobra, na krucyfiksu. Eee... O, buźka. Znikaj. Pojaw się. Aha, i tu są wszystkie efekty tej buźki. Ale dobra, trzeba iść tam. I ja pamiętam, jak ta buźka jeszcze e, tutaj w lobby... Boże, co tu się dzieje? Jak tutaj w lobby była jeszcze w tym oknie, więc sobie poudajemy tą buźkę, jak jeszcze w tym oknie była jakby. By się przydało. Sobie tak staniemy. Czekajcie, na razie znikniemy, bo żeby ten... I pojaw się. O, dosłownie tak to wyglądało, tylko co to takie na, na nagraniu rozmazane? O! Tak to wyglądało wtedy. Nawet git.
Czemu mnie właśnie Sik rozjeżdżał? Rozjechał. Oho, Amela znowu głupawki dostaje. Pokoje. A, to jest to. To takie, kurde, jak to się nazywało? Eee... Rusy? Chyba tak. O, to, to chyba w szafie może być czasami. Czekajcie. Yy, i trzeba iść na inną mapę, bo ja kiedyś miałem takiego jumpscare'a w szafie. Jakby. Jak się chciałem do szafy schować i on robi jumpscare'a jakby w, z szafy. I to jest właśnie chyba on. To jest coś takiego, że się otwiera szafę i on tam po prostu może wam zrobić jumpscare'a. Zamieniamy się w Rusha dla beki. Bo nie wiem, w sumie Rushem już byliśmy. A co to, to jest? Wyjby się sobie przydał. A, to jest to. Tak czasami za tymi drzwiami może być fałszywymi. Aha, dobra, kliknąłem skoczy. Yy, krucyfiksa. O, tu jest w ogóle ten rush taki. Yy, z tego. Jak Hany był. Wcale to nie tak, że przychodzę właśnie teraz jakby yy, Sika <laughs> tym czymś. Ty, to w ogóle przez ściany może przenikać i właśnie przez to poza mapę wypadłem. Boże, co tam się dzieje? <laughs> X D. Nie pytam, co tam się odwala, ale dobra. Amela. Ludzie nie pytać. Eee, od razu wiem, że ostatni raz jest w moim pokoju podczas nagrywania. Eee, co to w ogóle jest? Aha, to jest to. A to co to w ogóle jest? Za... A, co to jest? A ja nie wiem. O. A to co to za gówno jest? I czemu ja ten... Tam Sigu dostał depresję i zakopie w drzwi. Boże! Wspaniały odcinek. Czekajcie, kliknę sobie reset charakter i powiem tylko tyle. Czekajcie. Dobra, reset charakter kliknięty i powiem tylko tyle. To już koniec tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, ponieważ lecimy w sumie lecimy po piętnaście tysięcy subskrypcji. I wiecie, więc możecie zostawić subskrypcję. Teraz w sumie już nie potrzeba, bo mi zależało najbardziej na dziesięć tysięcy. A teraz yy, właśnie ten. I dobra, widzowie, nara.